Z miłości. Z chwilą, gdy stracił pracę, odebrał życie swoim bliskim, a następnie targnął się na swoje własne. Dzień zaczął się zwyczajnie, jak każdy inny. Ona piła rano kawę z sąsiadką, on był czymś zajęty. Ona pożegnała się i poszła do domu, bo jak powiedziała, miała dużo prania. Nikt więcej nie widział jej tego fatalnego poniedziałku. Przed 12 ze szkoły wróciła najstarsza dziewczynka. Przeszła przez podwórze, zniknęła w mieszkaniu. Nie wyszła, by jak zwykle pobawić się z dziećmi. Chwilę później ojciec zawołał bawiącego się na trawniku czteroletniego chłopca. Tu na tym miejscu siedziałam, mówi sąsiadka, wskazując ławkę pod płotem. Kiedy przyszedł po tego łebka, myślałam, że chce mu dać obiad. Około 13 wyszedł z domu i poszedł do przedszkola po średnią, siedmioletnią córkę. Często po nią przychodził, mówi wychowawczyni. Odbierali ją na zmianę z żoną. Mała była zadbana, czysta, zawsze porządnie uczesana. Miała ciemne, długie włosy. Tego dnia nie bardzo chciała iść do domu, bo znalazła sobie jakąś zabawkę. Powiedziałam jej, kochanie, zostaw to, pobawisz się jutro. Ojciec wrócił jeszcze po podwieczorek dla małej, bo zapomniała zabrać, dodaje nauczycielka. Tymi słowy o tragedii informuje fragment notatki lokalnej gazety sprzed lat. W Rysiowicach, w wiosce położonej pod Nysą, przeszło 29 lat temu doszło do niewyobrażalnej tragedii. W dniu 11 kwietnia przy pałacowym parku przechodzień zauważył wiszącego na jednym z drzew młodego mężczyznę. Jednakże nikt nie spodziewał się, że jest to początek tragicznych informacji, które na wiele lat wstrząsną wioską i jej okolicą. Powiadomiona rodzina udała się do mieszkania Denata, chcąc skontaktować się z żoną i z jego dziećmi. Jednakże tam zastała zamknięte drzwi. Przypuszczenia, czy też nadzieja pozwoliły domniemywać, że żona wraz z dziećmi udała się do pobliskiej Nysy, jednakże tragizm sytuacji skłonił rodzinę do otwarcia drzwi kluczami, jakie znaleziono u nieboszczyka w kieszeni. W mieszkaniu na jednym łóżku leżały przykryte zwłoki kobiety, żony wraz z 7- i 10-letnimi dziewczynkami. Obok w pokoju, w dziecięcym łóżeczku, leżały zwłoki 4-letniego chłopczyka. Wszyscy zostali uduszeni. Nikt z mieszkańców wioski, jak i nowo oddanego bloku, nie słyszał w dniu zdarzenia żadnego hałasu czy też płaczu dzieci.
Na stole mężczyzna pozostawił pożegnalny list, w którym jedno ze zdań brzmiało: bez pieniędzy nie ma życia, a obok była nieznaczna ilość gotówki. Będąc na miejscu zdarzenia, rozmawiając po latach ze znajomymi, sprawcy czynu wyłania się jego pozytywny obraz. Jako oddanego męża i ojca trójki dzieci, był pracowity, wolny od nałogów. Co mnie najbardziej uderzyło, to fakt, że po ponad 30 latach od zbrodni mieszkańcy nadal są przekonani, że on mimo wszystko kochał swoich bliskich. Chcąc zrozumieć motywy jego kroków, musimy przenieść się do wydarzeń poprzedzających zbrodnię. W tamtym okresie pracował w państwowym gospodarstwie rolnym jako palacz. On, a także 10 innych osób o najniższych kwalifikacjach zostały zwolnione feralnego dnia. Zgodnie z niepotwierdzonymi informacjami, na ich miejsce w krótkim czasie zatrudnieni zostali w tamtym okresie wopiści. Uwarunkowania psychiczne, zewnętrzny bodziec, jaki miał miejsce, poczucie odpowiedzialności za dobro i byt rodziny, a także w jego rozumowaniu fakt, że rodzina bez niego sobie nie poradzi, skłoniły go do zabójstwa, a finalnie odebrania sobie życia. Sprawca czynu był przekonany, że wszystko, co robi, ma charakter altruistyczny. Czyni to z miłości dla bliskich. Przypadki samobójstwa z zabójstwem są wyjątkowo skomplikowane z punktu widzenia psychologii, a także kryminologii. Można by ocenić dane zdarzenie jako brutalne zabójstwo, jednakże mimo skutków byłoby to błędem, gdyż nie ukazałoby życiowej tragedii. Aby w pełni zrozumieć sytuację, należy skupić się nie nad czynem, a obrazem mężczyzny, szczególnie tego, jaki był przed zdarzeniem. On, jako głowa rodziny, przeświadczona o swojej odpowiedzialności, z chwilą utraty pracy nie widział innej perspektywy dla siebie, a także dla swojej rodziny. Pomimo faktu, że był osobą szanowaną i poważaną, odebrał życie swojej rodzinie, a następnie sobie. Ten przypadek wskazuje jeszcze na inne problemy, to znaczy model rodziny, w którym to wyłącznie mężczyzna czuje się odpowiedzialny za jej byt, wycofanie się i brak umiejętności komunikacji w sferze własnych problemów. Przypuszczać można także predyspozycje psychiczne, czego konsekwencją były stany depresyjne. Depresja, myśli samobójcze dotknąć mogą każdego z nas bądź naszych bliskich, w zależności czy to, jak wcześniej wspomniane zostało, od predyspozycji, czy też okoliczności życiowych. Okoliczności tamtych dni, pomimo upływu wielu lat, potraktować można jako przestrogę i ostrzeżenie. Osoba będąca zagrożona samobójstwem wysyłać otoczeniu może pewne sygnały. W rozmowie otwarcie wskazywać może o samobójstwie, bądź też podejmować będzie tematy odnoszące się do śmierci.
Mimo że wcześniej się tym nie interesowała, zagadnienia śmierci, umierania nagle staną się jej bliskie. Otoczenie u osoby objętej ryzykiem zauważyć może zmiany w zachowaniu. Odnosić się one mogą do wyglądu zewnętrznego, utraty zainteresowania rodziną, pracą czy też otoczeniem. Natomiast decyzje, jakie podejmuje, bywać mogą irracjonalne, opatrzone wysokim ryzykiem. Wystąpić może także sytuacja, w której dochodzi do zwiększonego spożycia alkoholu, a dopiero pod jego wpływem do swoistej otwartości, w trakcie której możemy usłyszeć, że osoba ta jest przez nikogo nierozumiana, nielubiana, a ogólnie, że życie jest trudne. Pamiętać musimy w takich chwilach, że nie mamy oceniać, a naszym obowiązkiem jest pomóc. Nie możemy pytać się dlaczego, podkreślając wartość życia, gdyż w ten sposób jedynie doprowadzimy do pogłębienia problemu i powstania reakcji obronnych. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Pozdrawiam, cześć.